Dzień dobry, kochani, witam się z wami w kolejnym vlogu na moim kanale. O Jezu, jest ósma rano. E, to nie jest kompletnie godzina do funkcjonowania dla mnie. Ja wstałam jeszcze półtora godziny wcześniej, żeby się ogarnąć, pomalować, nakarmić Lilkę. Ale no nic. E, żeby było fajnie, no to trzeba rano wstać, żeby nie było dużo ludzi. A dlaczego? Dlatego, że jedziemy do Flory Point. E, Flora Point wypuściła super dekorację, z tego co widziałam u innych influencerów, którzy już tam byli, wypuściła super dekorację na Wielkanoc. Także jedziemy zobaczyć. Ja do Flory jeżdżę zazwyczaj w okresie Świąt Bożego Narodzenia. Ogólnie przez cały grudzień jest przepiękna wystawa tam, także jak ktoś jeszcze nie był, a mieszka w okolicach Warszawy, to naprawdę polecam. Od dwóch lat jest wstęp tam płatny. Nie wiem, czy teraz na Wielkanoc znowu będzie wstęp płatny, na święta zawsze jest, ale zobaczymy. A później mamy jeszcze parę spraw do pozałatwiania, tylko jeszcze stanęłam szybko na herbatkę z jabłuszkami w maku i do tego muffinkę z twarożkiem. I możemy zaczynać ten dzień, także zapraszam Was do dnia ze mną. Myślałam, że przyjadę rano i nie będzie w ogóle samochodów, a już jest praktycznie pełny parking. Co tu będzie po południu? Zobaczcie już, jakie ogromne jajka tutaj stoją. Ojejku, widać, że jest rano, bo nie mogę ogarnąć samej siebie. Strasznie ogromne, super. Tylko to jest lepsza dekoracja, jak ktoś faktycznie ma dom, a nie mieszkanie tak jak ja. Ale zobaczcie nawet tutaj na wystawce, jakie śliczne kaczuchy są. Ojejku, ale jest ślicznie. Pięknie jest. Jakie w ogóle kurki. Słodkie. Mega. Lilusi kupić taką kozę. Czekaj. Ciężkie to jest? No, trochę waży taka koza. Ale kozak, jakbym, że tak bym miała dom, to bym sobie przed dom kupiła taką kozę, stałaby taka koza. Mega, jeszcze w ogóle w jakichś super kolorach. Zrobić sobie na przykład taki ogród cały kolorowy.
To jakiś super jest ten ogromny, nie? Rewelacja. Albo ten. Prawie jak ja. Taki królik e, kosztuje tysiąc sześćset złotych. Jak na takiego królika, czy ja wiem, czy dużo? Ale jaki jest piękny. Ale zobaczcie na tego dużego w ogóle. Super jest, nie? Baran czy królik? Który jest lepszy? Proszę. Tutaj? Czy owieczka? Myślałam, że ogólnie będzie tu bardzo dużo tych dekoracji, bardzo duża powierzchnia tego, tak to, jak to jest na święta. Natomiast jest zrobione tak naprawdę jedna trzecia tego stanowiska, co tutaj było. Ale idziemy jeszcze zobaczyć. O Jezu, jakie tu są królisie! Mega, zobaczcie, jak sobie leżą. Świetne są. Myślisz, że Lila by się bała takiego?
Na nasze kwiaty.
Super.
Na środek.
Wyglądają autentycznie jak prawdziwe. Piękne. Przepiękne. Bo te już są takie... Nie wiem, z czego to jest, z weluru? Też są bardzo ładne, ale nie wyglądają tak naturalnie jak te zielone. Mam jeszcze w ogóle akcję poszukiwania jakiejś dobrej zabawki dla Lilki, a tutaj w Florze jest super ogromne stanowisko dla zwierząt, e, ogromny dział i musimy znaleźć jakąś zabawkę, której ona po prostu nie zepsuje, nie rozgryzie, a jest od tego mistrzynią, więc e, nie mam pojęcia.
Nie wiem, a jakby na przykład takie kostki? Czy to jest też z tego samego, co, co mam? Zobaczcie w ogóle, jakie ciekawe są kostki w kształcie jakiejś takiej prawdziwej, że tak powiem, kości. Myślałam coś bardziej z tego typu, ale mamy bardzo podobną różową i niestety ona przegryza. Więc yy, nie wiem co, no chyba musimy po prostu metodą prób i błędów próbować, co jej możemy po prostu dać i czego ona nie rozgryzie, bo wszystko, co tutaj jest, to raczej, raczej może nie przeżyć. Chyba że taka gwiazdka, ale nie, to też jest z tego. Ja bym wzięła takiego króliczka. Bidulka teraz chorowała i tak dalej. Weź mi takiego słodkiego króliczka.
Mhm. To i weź.
Wezmę jej. To jej wezmę. Będzie miała. Dobra. Krowa też jest fajna, patrz. Krowa jest taka mięś, ale krowa ma sznurek. A Lilka nie może sznurków, bo ona je zjada i potem wychodzą drugą stroną, więc dla bezpieczeństwa weźmiemy królisia. Ładny chyba jest, nie? Jest nigdzie potargane nic? Nie. Dobra, królisia na pewno jej bierzemy. Jakie śliczne! Patrz. Jakie słodkie. I jak super by to na drzwiach wyglądało wejściowych. Tak jak na zimę powiesiłam kokardę. Ile to kosztuje? Obstawiaj. trzysta dziesięć złotych. No, następnym razem. Ale pięknie wygląda. Mega. Ale super. Cisza, kury wysiadują. Musimy być cicho. Patrz, nawet kurczaczki się ruszają, widziałeś? Zobacz, jakie malutkie.
Patrz. To jest królik moich marzeń. Takiego bym mogła mieć przed wejściem. Mega wygląda, strasznie realistycznie kosztuje. dziewięćset trzydzieści pięć złotych. Pięknie jest, pięknie. Bo te, te też są ładne, ale one nie wyglądają już tak bardzo realistycznie jak ten, a kosztują sześć i pół stówy, a ten raptem trzy stówki więcej, a już naprawdę jest lepiej, o wiele ładniej wygląda. Dobra, idziemy do kasy. Przyjechałam teraz do galerii jeszcze, e, zobaczyć, spróbować podrabianą e, czekoladę dubajską, polską, także idziemy kupić. Zaraz zobaczymy, czy będzie. Ale coś jest. Widzę, że już że są w gablotce, więc e, mam nadzieję, że zaraz coś wybierzemy. Dzień dobry.
Później jest ta środkowa za stówkę i największa sto dwadzieścia pięć.
Dobra, a to są te najmniejsze, tak?
E, tak, tak, to są te malutki.
A ta, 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 że tak powiem, za stówkę to jest ta pośrednia. I została tylko ta jedna?
E, szczerze chyba nie. W sensie, bo jest tak, generalnie właśnie w białej czekoladzie, w mlecznej i anielska, czyli tam jest jeszcze ta jakby wata turecka.
Mhm. A w tej mlecznej czekoladzie?
To mam jeszcze jakby taką inną górę, w sensie tą diamentową.
Yy, jakby mi pani pokazała, <laughs> byłoby mi prościej.
W sensie taką, te same kolorki, tylko inny kształt foremki.
Dobra, może być, może być.
To jest jedyne.
I ona jest z pistacją.
Tak.
Dobra, będzie kartą. Paragonik można do kosza.
Tak, dobra.
Nawet lepiej. Dobra, bardzo dziękuję. Udało mi się kupić. Było jeszcze ostatnio parę, parę sztuk tylko, więc idziemy do samochodu i idziemy ją testować. Mam czekoladkę. Pani mi ją zapakowała w taką papierową torebkę, no nieważne. Wygląda ona tak.
Bardzo ładnie w diamenciki. Robimy testa. Co prawda wiadomo, że to nie jest ta oryginalna dubajska czekolada, no bo oryginalna dubajska czekolada to ją tylko można w Dubaju. Ale spróbujemy takiej spolszczonej wersji, zobaczymy, jak smakuje. Jak się to otwiera? Tu. Dobra. Uuu, patrzcie. Piękna jest. Przepiękna. Ile ona ma tego nadzienia w ogóle. Mega dobra. Czekajcie, bo to za dużo. To nie posypało się. To to jeszcze na pół. Ale jak przepięknie to wygląda, naprawdę jest piękne. Prosto z lodóweczki. Mój towarzysz próbował jakiś czas temu prawdziwej dubajskiej czekolady przywiezionej z Dubaju. Ja niestety nie miałam takiej opcji. Smakuje tak samo, czy nie?
Chyba nie.
Inaczej? W sensie jest gorsza czy lepsza? Bo to jest polska wersja, ale dobra?
Inaczej po prostu. Spróbuj, zobaczysz.
Dobra, testujemy. Mm. Dobra. Dobra jest, ale bardziej niż pistację to czuję ją, czuję to takie ciasto, co jest pomieszane z tym musem pistacjowym. Dla ciebie która była lepsza? Ta oryginalna dubajska czy ta?
Oczywiście, że oryginalne.
Okej. Ja nie wiem, ja nie próbowałam, więc mi jest ciężko powiedzieć. Powiem tak. Czy warto ją kupić za te pieniądze? Mm, ta średnia tabliczka kosztowała sto złotych. Mm, czy warto? No jeżeli ktoś nie jadł i chce sobie przetestować, no to wiadomo, a nie ma opcji spróbować tej typowo dubajskiej, no to polecam. Natomiast jeżeli ktoś tak po prostu lubi z pistacjami czekoladę, to ona, ona nie smakuje tak typowo pistacjowo, bardziej jest wyczuwane to ciasto takie, co jest wmieszane w pistację. Także, ale spróbowane.
No jest taki smak, którego nie da się do końca opisać. Ma coś w sobie takiego. W ogóle jest, zobaczcie, bardzo wypchana tym, tym musem. Jest bardzo dobra, bardzo słodka. Ale raczej bym już jej drugi raz nie kupiła. A kocham pistację. Dobra. Już się zajadamy. I teraz gwiazdka programu. Jedziemy do galerii odebrać coś, na co czekałam pięć tygodni. Już się nie mogę doczekać. Także mm, smacznego dla mnie, dla was, dla nas. I widzimy się za chwilę. Jesteśmy pod iSpotem i idziemy po nowego MacBooka. MacBooka Pro e, jest on składany ze specjalną pamięcią, dlatego on nie jest dostępny od ręki, trzeba było go po prostu zamówić i czekać na niego aż pięć tygodni, także idziemy. Tam już jest, już za niedługo. Idziemy do niej. Czuję się jak moje dziecko, naprawdę. Mamy pięknie zapakowanego nóweczkę MacBooka Pro, ale to już tak jak mówiłam, e, albo nie mówiłam? Będziemy odpakowywać na kolejnym vlogu. Koniec wydatków na dziś. Wróciłabym się. Liluś! Lilucha! Cześć! Mama wróciła! Cześć, kurczaczku! Cześć, no cześć, dzień dobry! Dzień dobry, kurczaczku! Cześć! Cześć, owa!
Cześć, Awenia! Cześć! No cześć! Może moja, moja! Cześć! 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 Jezu, dobra. Kochani, jesteśmy już po tym całym dzisiejszym dniu w mieszkaniu. Lilcia szczęśliwa, bo mamcia wróciła. Dziękuję Wam bardzo za spędzenie tego czasu ze mną. Mam nadzieję, że taki luźny vlog z soboty, gdzie pozałatwialiśmy parę e, fajnych spraw, się Wam podobał. Już na następnym vlogu będziemy otwierać mojego wymarzonego laptopa. Tak długo na niego czekałam, bo pięć tygodni, tak jak wcześniej też wspomniałam. Już nie mogę doczekać, bo nie mogłam jak montować vlogów, które już miałam nagrane, więc to wszystko się przedłużało cały czas w czasie. Ale już na następnym vlogu będziemy go odpakowywać. I mam nadzieję, że będzie super. Ma on ogromną pamięć, więc nie powinno mi zabraknąć w ogóle pamięci na mm, zgrywanie materiałów i na ten montaż. No i co? Ja idę zmywać makijaż, idę się myć, idę robić herbatkę yy, i odpalić sobie jakiś fajny serial albo film, a Wam życzę miłego wieczoru bądź poranka, yy, nie wiem kiedy to oglądacie, i zapraszam Was już do kolejnego vloga. Buziaki!